Cześć, witajcie na kanale Grzegorz Maser Wawro. Taka już końcówka, można powiedzieć, już unboxingów związanych z tandemem MTB. To znaczy będą się jeszcze pojawiać, ale to już takie bardziej akcesoria. Przyszły dwie paczki, jedna, druga. Jedna jest jeszcze niezbędna, mówiłem o tym przy unboxingu ramy. Przewód do hamulców hydraulicznych Jaguara, który to przewód w oryginale, jaki kupiłem też, jeśli ktoś oglądał unboxing hamulców XT, po prostu jest za krótki, nie? Bo to w tandemie trzeba jakieś 2,20, 2,40, a w oryginale jest 170 cm. Dlatego właśnie musiałem kupić. Miałem dość duży problem, ponieważ bałem się o kompatybilność. Wybór nie był zbyt duży, ceny wysokie. Clarks kosztował ponad 300 zł w oplocie stalowym. Kali twierdził, że to nie ma sensu w ogóle w przypadku roweru. Polecał mi ten najtańszy Shimano, jakoś tak nie bardzo chciałem najtańszy, chociaż pewnie miał rację. No i znalazłem Jaguara, który jest to taki model Pro, gdzie kupuje się przewód uniwersalny i do tego można dokupić odpowiednie końcówki pod większość chyba dostępnych na rynku modeli właśnie hamulców. I to jest to właśnie. Już nie będę wyciągał tego z pudełka. Jak Jaguar właśnie. Widzicie? Tu w środku jest ten przewód. Zapłaciłem za niego 150 zł. Czarny będzie pasował. Jest to jakiś teflonowo-kewlarowy. Pewnie dobry. Natomiast właśnie Kali mówi, żebym końcówek nie kupował, ponieważ on ma te końcówki, nie? Znaczy dobierze coś ze swoich, więc końcówki do modelu Shimano, do hamulców Shimano około 120 zł dodatkowo, więc gdyby ktoś z Was chciał sobie takie kupić, to mniej więcej 150, 150 parę plus 120, jakieś 270, pewnie z 280 zł z przesyłką, by coś takiego kosztowało. 3-metrowy, czyli ja rozumiem, że jeśli ktoś ma normalny rower, to taki przewód wystarcza na przód i na tył po prostu. Pewnie dlatego się to tak robi. Tu jest paragon.
Chyba. Mogę wam pokazać, ile zapłaciłem. Nie wiem, nie widzę tutaj. Możecie sobie zobaczyć. Jak zobaczycie, to dobrze, a jak nie, no to trudno. Dobra, no to teraz się biorę za drugą paczuszkę. Tą odkładam. To też odkładam. Paragon odkładam. To też, żeby się nie mieszało. Druga paczka to już troszeczkę coś zupełnie innego. A mianowicie, zaraz zobaczycie. To może mała niespodzianka. Tutaj już trzeba uważać bardzo z scyzorykiem, żeby nie uszkodzić, bo to jest rzecz wrażliwa. Widzicie? Dobra. Proszę bardzo. To jest sakwa. Sakwa podsiodłowa Ortlieb. Nie wiem, jak się Saddleback, czy jak to się nazywa, nie wiem, jak to się czyta, bo to jest firma niemiecka niestety. Ale no, trzeba oddać tej firmie, że robi jedne z najlepszych, jeśli i nie najlepsze sakwy na rynku. Do turystyki głównie, rowerowej, do bikepackingu. Jest to, jak jeszcze jeździłem w starych czasach na rowerze, to powiem wam, że no, sakwy Ortlieb nigdy mnie nie zawiodły, nie? Miałem sakwy różne takie, woziłem różne rzeczy. Topik też nie powiem, żeby był zły, ale Ortlieb był nie do pobicia. Chciałem to jakoś wyciągnąć z tego, ale nie wiem jak. Prawdopodobnie trzeba coś tutaj będzie zwolnić. Wiem, że to się jakoś wypina. Prawdopodobnie jest to wpięte w uchwyt. Pewnie to jest jakoś tak. Zobaczmy. O, tu się coś wyciska. O, widzicie, dobrze. To jest tylko tektura, nie? Więc to jest nam do niczego niepotrzebne. Jakby ktoś z Was jeszcze chciał zobaczyć, co to za model dokładnie.
Tak. To jest ta sakwa. 4,1 litra. Ją można zrolować. Tu jest taki właśnie zaczep ciekawy, że to się jakoś, jeszcze tego nie rozkminiłem do prętów siodełka i można jednym naciśnięciem, czekajcie, jednym naciśnięciem, tu jest taki przycisk, o, widzicie, tu się coś przemieszcza, o właśnie, to się montuje do siodełka. Czuć, że to jest taki bardzo solidny plastik i można no jednym kliknięciem to po prostu odpiąć, nie? Bardzo praktyczna rzecz. Także i to jest sama sakwa. To jest jakieś takie zapięcie tutaj, o, tak. No jest dość duże jak na takie podstawowe rzeczy, prawda? Może tak troszkę. Jak na takie rzeczy podstawowe, prawda? Natomiast na jakąś jednodniową taką wycieczkę może wystarczyć. Nie wiem, czy dla dwóch osób. Nie wiem, czy zajrzycie do środka, czy coś będzie widać. O. Może tak jakoś pod kątem. Tak to wygląda. Od góry. Bardzo taka w stylu orlipowskim te gumy takie od środka. W środku jest plastik bardzo twardy, taki utrzymujący tą konstrukcję. Tu jest wszystko uszczelnione, znaczy te gumy są bardzo szczelne. Ta sakwa jest całkowicie wodoodporna, to znaczy można lać na nią wodę szlaufem. Nic się nie dzieje. Ona wstawiona, znaczy zaczepiona, też spełnia rolę błotnika w pewnym sensie, prawda? Bo ona wystaje tak nad. I też jej taka zaleta jest, że ona idzie w poziomie, co powoduje, że sztyca jest wolna i można zamontować na przykład światełko, z którym teraz mam przy obecnej sakwie problem, bo ta moja topika schodzi tak w dół po rurze siodłowej, znaczy po sztycy. Tak, także tak to wygląda. I no i to jak się zapakuje coś, to potem to można właśnie odpowiednio zwinąć do pozycji takiej jak trzeba. I potem I potem wystarczy tylko tutaj spiąć, prawda? O, ciach. Z jednej strony i oczywiście można te paski sobie tam skracać, prawda? I z drugiej strony ciach. I tu jest ten uchwyt, do którego po prostu się tu jakoś tam wpina. Zaraz zobaczymy. O, nie wiem, czy to widzicie teraz. Jakoś tak. Albo nie, to będzie chyba tak. O, chyba to musi być tak. A może nie tak. Jak człowiek ślepy, to zawsze coś spieprzy, słuchajcie. Tak to już jest. O. Nie, jeszcze nie. Zaraz się może uda. Może odwrotnie. Na pewno jest proste, tylko ja muszę... O, tak jest dobrze. Wszystko muszę na czuja robić. I tu jest jeszcze pasek z przodu, którym można się dodatkowo na rzep do sztycy przypiąć, nie? O. Ciach. I już. Także to są kolejne akcesoria. Jedno niezbędne i drugie już pod kątem jakichś wycieczek. Takich już troszeczkę, troszeczkę dłuższych. Można jakąś pewnie kurteczkę zabrać, jakąś kamizelkę, klucze podstawowe, może coś do jedzenia. Na pewno się przyda. Także na razie dziękuję. Jak się coś pojawi nowego, tego nie wiem, co i jak i kiedy, ponieważ no, dzisiaj tandem trafił do Kalego. Zobaczymy, kiedy złoży. No i dalej się okaże. Cześć, lajki, subskrypcje proszę. Do zobaczenia w następnych odcinkach.